Jesteśmy już na miejscu, jak możecie zauważyć, bo chyba zauważyliście, że jesteśmy na miejscu. Wróciliśmy z zakupów.
Będę teraz porcjowała sobie to wszystko i mroziła i będzie czekało do grudnia, to są już niedługo i będę bigos z tego robiła. Właśnie kupiłam, to tak, zapłaciłam 15 euro. O takie coś, nie wiem, co to jest.
To jest karkówka?
Nie, to jest takie coś. Nie wiem, co to jest, może ktoś będzie wiedział. Ja to zawsze mam problem, ale ja zawsze to na bigos kupuję i jest super. To pierś z kurczaka kupiłam za 8. Tutaj chyba kupiłam tą karkówkę chyba, czy co tam taka.
No to karkówka.
Ładna jest. <clears throat> A tutaj boczuś kupiłam. Akurat tutaj jest tłuszczykiem. O, i to zapłaciłam za ten ile?
7.
7, a za to zapłaciłam 10.
No.
No, także z tego będę porcjowała to na obiadek na dzisiaj, pierś z kurczaka.
Taki.
8, nie wiem ile kosztowało. Kosztowało za kilogram 6 euro, a miałam kilo 400 prawie. A tutaj miałam chyba 3 kilo. A nie wiem, widzisz, 3 kilo. <clears throat> Tu miałam prawie 2 kilo. A tu? A tu miałam kilo 400. <laughs> No trochę tego mięska jest, ale... A to sporcuję i będziemy obiadek robić, nie tata?
A dzisiaj na obiadek w końcu co?
No. Pierś z kurczaka zrobimy.
Nie pizza.
Nie, wyjmij mi talerzyk, dlatego że kupiłam brokuły i chcę te brokuły zużyć, bo brokuły wiecie, że długo nie mogą leżeć, a na jutro mam kalafior albo kapustę tą kiszoną, albo i buraczki. No, zapytam się, co Nikola będzie miała chęć i zrobię to według Nikoli, nie? I zobaczymy, czy będzie zupa w tygodniu z kalafiorą. Coś wymyślę, coś wymodzę z tego.
Dobra, jeszcze jakiś talerzyk potrzebujesz?
No nie, a nie, nie chcę tego talerzyka, zwykły taki talerzyk mi daj.
Biały.
Biały talerzyk, tak? Bo później będę porcjowała i mroziła. No nic, my się żegnamy, ja się zabieram tutaj, bo muszę i obiadek przygotować, tu muszę pochować.
Więc.
Trochę roboty mnie czeka. Muszę sobie nóż wziąć ostry, uważaj tata.
No dobra, dobra, ja idę bzykać się. <laughs>
<laughs> Także ja się chwilowo żegnam.
No, się na razie żegnamy, bo ja też znikam na razie.
Adam tutaj pakuje mięsko. <laughs>
Pakuję, pakuję mięsko, kochani, pakuję.
O, wtedy wiecie, mniej mi miejsca zajmie. Ja tego nie kroiłam w małe kawałki, dlatego to i tak później ja będę w garku gotowała. Dlatego ja w całości pakuję. Tylko pomyłam i no. Będzie mniej mi miejsca w lodówce zajmowało, prawda, Adaś? Bo chciałam w torbę pakować, Adaś mówi, przecież maszynę mamy. Mówię, no tak, rzeczywiście, ale coś się długo to tak pakuje. A mamy maszynę i zamiast używać, to tak wszystko się zapomina. Wszystko się zapomina. Nie? <laughs>
No niestety, tak to jest.
No nic, my pakujemy dalej.
No, pakujemy i bzykamy.
<laughs> Weź, Adaś, nie denerwuj mnie. <laughs> To jest, się zaraz dam.
Dasz.
<laughs> No, dam ci. Dzisiaj włoski ścinamy, bo masz za dużo już siwych i dużo.
No, będzie.
Jest gdzie ciągać. <laughs>
Ciągać, bzykanie, gdzie ciągać, Boże. Takie słowa lecą u nas, że...
No nie, trzeba, zobaczcie, że Adaś takie długie włosy ma. Nie lubię Adama, już takie ma długie, siwe. No nie, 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 nie. Co ty robisz? Nie idzie ci?
No pakuje i nie idzie.
No, taki słaby jesteś. No, a Waneska idzie z Belusiem na spacerek. Wyspała się długo. Wyspałaś się? Nie, nie wyspałaś się. <laughs> Vanessa niezadowolona, bo musi iść z Belusiem. No niestety. Ktoś musi iść z Belusiem. O, i ciągnie teraz tak.
I ciągnie.
<laughs> O Jezu. Tata, nie bierz mnie pod język. Za język, czy pod język, Jezu. I co, idzie, wciąga?
No wciąga, widzisz.
O, jest tutaj powietrze, widzicie? A, dobra. Jak taka kaczka rozłożona. <laughs> O Jezu.
No to...
Dobra, kończę, bo <laughs> z nami nie idzie normalnie rozmawiać.
Ja już nie dyskutuję.
Zakończam. Nie, Adaś, kończymy na chwilowo, nie? No. Adam walczy z mięsem. <laughs> Jezu. A ja się muszę za obiad wziąć. Już tutaj przy ten zrobiłam mięsko, tylko muszę jeszcze przyprawić je. I tak stoję i gadam za <laughs> zamiast wziąć się za obiad. A to już jest która godzina? Amelka przyjdzie i powie, mama, a obiad gdzie? Jeszcze muszę tylko brokuły poporcjować i ziemniaczki się muszę obrać. Więc na razie żegnamy się, biorę się za pracę.
Twarz tego koperku.
Kochani, jak nie można kochać takiej kobiety?
<laughs>
Po prostu to jest chodzące cudo techniki.
Nie, nie przesadzaj, tata, już tak nie zachwalaj.
No jak nie? Wygania mnie, żebym poszedł spać, a ona przez ten czas robi obiad.
No wiesz,
Gotowy obiad męża budzi. Mąż po prostu jak królewicz.
Dzisiaj jak niedzielny obiad, co? <laughs>
No, jeszcze Nikoli brakuje.
No, dzisiaj niedzielny obiad wyjątkowo. Dzisiaj wyjątkowo, chociaż nie, często robimy sobotę. Sobota, niedziela, nie, to takie właśnie obiadki.
Tylko bardziej ci pomogą.
Co?
Bardziej ci pomogą.
No, ale czasami tak bywa, że widzisz, że i zmęczenie, a później przynajmniej wyspałeś się, weekend dla ciebie. Wypoczęty. <laughs> Tylko usiądziemy szybko włoski zetniemy i będziemy chillować. Zaraz Amelka wraca do domku, już no ona dlatego tak późno, bo do tego zajechała do temu.
A nie chciała, żebym podjechał po nią?
Wiesz co, nic nie mówiła. A Waneska jak zwykle mi zrobiła lemoniadę, ale tak opowiem wam, dobrą lemoniadę robi. I jejku, teraz wczoraj zrobiła, ale taka była dobra, ale a dzisiaj to taką dobro zrobiła.
Wyrabia się dziewczyna. Widzisz, ona musi znaleźć ten smak taki odpowiedni może.
No, wiesz, możliwe, ale dobra jest. Dlatego to znów cytryna gdzieś położyłam, zakupiłam, ta cytryna u nas idzie non stop. Ja wolę sobie taką właśnie w obiadku lemoniadę. Ale te schabowe, co teraz kupiliśmy, bo takie dobre te schabowe.
Ale zobaczcie, Gabi świąteczne skarpeteczki.
No, to zobacz, jeszcze pokładała koperki muszę zabrać. No, świąteczne, a takie fajne, cieplutkie te skarpetki są. Bardzo, bardzo przyjemne. Nie, Waneska? Tak? <laughs> Moja mała. A talerzyki zaniosłeś, te ziemniaczki, bo już mięso prawie.
Tak. Tu ziemniaczki przerzucić tu.
A, teraz ty kroisz, jeszcze <laughs> naprawiasz, Waneska. Mała kucharko moja. Moja kucharko. Vanessa sama wszystko robi. <laughs> Ona już tam pokroiła, Waneska.
Ale kroję mniejszy.
Już mogłam ci zostawić, nie pomyślałam, że ci pracę zabrałam.
No właśnie.
Ale wiesz co, masz tutaj ten koperek, może daj. Tylko wiesz co, nie mam malutkiego, to w tą miseczkę to tam każdy sobie sam rzuci. Waneska. Ej, nie wypijaj mi lemoniady.
A tak chwaliłaś, że zaraz nie będziesz...
Mała. No.
Vanessa będzie musiała jeszcze raz robić.
No jeszcze nie umyłam tej maszyny. Na razie jeszcze zostawiłam, bo nie wiem, czy ktoś jeszcze będzie chciał. Ty nie za bardzo lemoniadę lubisz, nie?
Nie, nie.
No właśnie. A da dzisiaj...
Ja bardziej orężady.
O, byliśmy w polskim sklepie, nie kupiliśmy sobie orężady. Ja też
A tam nie ma, czy tam jest orężada.
w sumie nie rzuciło mi się.
Bardziej to w tym, w pszczółce.
No, a wypiłabym sobie taką orężadę. A najlepsze jeszcze w takich, tych szklanych, takich te malutkie. Czasami bywają, nie? W tej pszczółce.
No ale rzadko.
A ty będziesz musiał mi pojechać po pestki dyni, bo nie mam, a nie mogę chleba zrobić. I nie mam chleba, chyba że nie chcesz chlebka.
Dobra. Dobra. Spoko.
No nic, my kończymy tutaj. Ja tu się zabieram.
Bo Gabi tutaj już walczy w zlewie.
Znaczy nie, ja zawsze zamaczam i pójdzie do zmywarki, bo mam zmywarkę pełną, trzeba ją <laughs> opróżnić. Ale my te, koperek sobie sami każdy sobie nakłada, nie będę sypała.
Mhm.
No, tak. Na razie. Zobaczymy się później, jak Adam będzie montował mi gwiazdę, nie? Bo będziesz mi robił dzisiaj i sklejał tą choinkę, bo ta choinka mi, ten spodek mi się odkleił.
No dobra, mam co robić. A ja się nie pokazuję, bo spałem i wyglądam mało, mało uroczo i nie chcę swoich fanów zaszokować.
Fatalnie. O, Amelka.
Po zapachu trafiłaś, co?
Ładnie pachnie.
Zamkniętymi oczami, bo Amelia.
Nie ma moich rzęsów.
Nie ma.
Kupione.
Jak dzisiaj, w sobotę? Dziwnie się robi.
Nie dziwnie, bo ja mam takie uczucie, że jest poniedziałek, bo miałam te 2 dni wolne. Ja mam takie uczucie, że to jest poniedziałek, nie?
Mhm. No dobra, to ci nie nagrywam, ogarnij się troszeczkę i zapraszamy do stołu.
Właśnie.
Wiecie co, ja przyszedłem do domu.
Kurde, Adaś, nie nagrywaj.
A ta osoba nie może normalnie siedzieć w domu.
Wiesz co, nie mogę siedzieć przy Amelii kwiata, myszki mi naszły. I co, mam zostawić to?
Więc...
Zobacz, tyle piachu i ludzie ten. Ja wiem, że to powinnam do piekarnika, słyszałam właśnie, żeby... Ale nie chce mi się tyle roboty robić.
No, kwiatek przed chwilą miał.
No to przez tego kwiatka właśnie.
No to weź go może z dala.
No w ogóle muszę go też przesadzić.
No, bo to mija się z celem.
Jakąś reklamówkę mi przynieść te rzeczy. I zamiast mieć weekend, to widzisz, co ja mam.
No masz weekend. Ty lubisz taki weekend.
No. Ten piach muszę cały tutaj z tym wyrzutu, te myszki jak będą.
Więc warto kupować 40 litrów ziemi, bo to różnie bywa. Jak ma się szklarnię w domu.
No, aż się boję do tego kwiatka znów dołożyć.
Do całego go do piekarnika wsadź. Pozbędziesz się wszystkiego.
Oj, Adaś. No właśnie Adam przyniósł gwiazdę.
Znaczy nie wiem, czy ta gwiazda, czy ta gwiazda.
<laughs> Jedna i druga.
Ale deską dostanę w łeb i mi się odechce gwiazdożyć.
<laughs>
No i taki patent jest, bo ona jest bez tego.
No i ona taka jest taka ruchliwa i taka niestabilna.
Ale jeszcze znając nasz stabilny parapet, stabilna gwiazda, więc...
<laughs> A czy no nie, no co roku mi tak służy, jest okej, tylko trzeba po prostu uważać, a tak?
O, ona nawet, o, widzi, nawet jak spojrzycie, o, delikatnie ona już leci.
No, tak, tak, bo ona nie jest...
Ja chcę tu zrobić tak, przewiercić od dołu dwie dziurki, bo to jest plastik.
Nie ona...
Tu przewiercić.
A, nie zepsujesz? Hmm.
<laughs> Bo już takiej nie kupisz.
Dalej gadasz? Nie.
Ona jest wyjątkowa, już sklepu tego nie ma.
No, Gabi mówi, że za długa. Mi się wydaje, że nie za długa. Tu możesz jeszcze coś se, tu możesz te watę se zrobić. Tak fajnie, tak pierzynka taka, wiesz, zimowa.
<laughs>
No, a bałwanka tu se możesz, czy...
Ty możesz się położyć.
No, mogę się położyć.
<laughs> Żartuję, żartuję, no ładnie. Tylko nie wiem, to deskę nie chcesz pomalować chociaż raz, zabezpieczyć ją?
Nie, nie, bo ta szopka czy coś nie jest przecież zabezpieczona i... Przecież tu nic nie będziesz, ona jest gładka, więc... Ona jest ładna, czyściutka. A jak zabezpieczę, to to już nie będzie miało tego...
No ale... O, uroku. No trochę tak na parapecie mi tak kolorystycznie, ale co tam.
No, to takie...
Ważne, że będzie stabilna, nie?
No.
Jeszcze tylko
Więc sobie tylko odmierzę, żeby tak na środku mniej więcej było.
Ale ty boki nie obcinasz?
Nie.
Zostawiasz tak ją?
No co, to tak byś chciała jakoś...
No właśnie nie wiem.
Mi się wydaje, że to straci całokształt.
Mhm. No nie wiem. No dobra, jak uważasz. Tak, żeby stabilna była.
No.
Bo fajnie by było, jakby też tak zaokrąglić, ale to nie ma Adam taki specjalny, taki...
Nie, nie mam wyżynarki. Znaczy mam, ale nie mam, bo już oddałem ją Nikoli.
No...
A jak sobie muszę nową kupić, taką normalną.
No to masz, no to kwestia od Nikoli wziąć.
Ale tamta Gabi, tamta się w ogóle nie nadaje. Ona jest...
A, to dałeś, a nie nadaje się, to nie rozumiem.
Im się nada, ale mi się nie nada. No.
<laughs> A nowicjuszom się nada.
Rozumiecie? Tak, oni to tam mało dokładni są, więc.
<laughs> O, Janes.
Czy będzie 2 cm w prawo, czy w lewo, to... Ale obetną.
<laughs> No dobra, to Adam będzie tu działał, zabierał się za pracę, a gdzie później ją umocuje, to nie wiem, nie mam pojęcia.
Zabieram się.
Możesz tą gwiazdę już włączyć, bo ja miałam włączyć, ale jeszcze było za jasno. Ale już teraz się ciemniutko robię powoli. Ja już tak wtedy oświecam wszystkie rzeczy, bo tak przyjemnie i przytulnie jest w mieszkanku, nie?
Co jest jaśniejsze, ja czy gwiazda? Dobra. Bo strasznie, strasznie się mądrze. Ja i jeszcze Gabi przyniosłem dodatkowe jeszcze gadżety.
O, nasz domek.
Tu jeszcze nam się powiększyła rodzinka przy kominku.
Mhm. O. I ten domek jest świecący, tylko musisz mi tą baterię, bo nie ma i nie świeci.
Bateria. Bo świeci tak, jak na pudełku.
O tak. Mhm.
Czekaj, o, coś widzicie.
No to w sumie, a girlandy nie przyniosłeś mi.
Nie, chyba albo są w tym, z choinką może, nie wiem. Bo tak to ja sobie nie kojarzę już, gdzie to mogło być.
No, bo tylko mi ta girlanda tutaj do kominka, tak bym miał już cały kominek zrobiony.
No, a, jeszcze tego tancerza mamy śpiewającego tu.
Myślisz, że z choinką? Co?
No mi się wydaje, że z choinką.
Nie łyżką,
Tylko tam, no.
Tam się, że się zmieściło?
Bo gdzie to tak by mogło być?
Bo Boże, jak za tydzień, bo za tydzień mamy ubierać. Chyba że jak nie Nie, nie.
A u Amelii na górze nie ma.
Chyba że jak nie dostanę, to wtedy będę musiała ten dokupić. No, bo tak, żebym miała cały kominek.
No jest.
Oprócz tego ta girlanda daje takiego dużego uroku do tego kominka. I tak myślałam, że Adam mi tu przyniesie. A tu nic. O, i to mam tako samo jak w pokoju dużym. Tylko że Adam mi zaraz tą bateryjkę, nie?
Jaką bateryjkę?
Boże, co ja mówię bateryjkę?
Tak słucham, jaką bateryjkę?
Żarówkę. No i taka na żarówkę najlepsza jest. Się podłącza i...
Nawet Gabi sama umie to zrobić.
Co?
Sama potrafisz to. <laughs> Powiedzmy.
Weź tata, nie stresuj mnie tutaj. Co myślisz, że ja co nie umiem?
<laughs> Psuć.
Kochany. Psuć? Psuć też umiem.
Dobra, to działam, bo czas leci, a...
No a wieczór chcesz mieć dla siebie, nie?
No, będę miał na pewno, jak już się położę.
<laughs> No już nie przesadzaj, musisz te filmy jeszcze zmontować, nie? Bo dzisiaj nie dodałeś.
Nie, wyjątkowo nie. Bo się obraziłem, bo mało ludzi ogląda.
Nie, zabrakło czasu, co? O, widzisz, dałam radę, więc nie mów, że ja nie daję, co?
No i dalej? I dalej co?
No żarówkę musisz mi przynieść. I ona już też ma tyle lat, co?
Taką... Ale to musisz też odkręcić najpierw.
Co odkręcić?
No przecież ten stelaż. Na żarówka, ale to metalowe, to...
Nie, to już... Czym odkręcić?
To właśnie, co to musisz. Przecież to musi odwrotnie być. Ale ona umie, ona umie. Wszystko trzeba palcami. Ty musisz wiedzieć, wiecznie żyć nie będę.
<laughs>
No i teraz wkręcasz i jeszcze i później to się nakłada.
I stoi, nie?
To się nakłada, sznureczek się naciąga.
Mhm.
Chyba, dobrze? To wkręcasz czy odwrotnie? Tą nakrętkę.
Nie wiem.
No bo mi się wydaje, że chyba odwrotnie.
Myślisz na odwrotnie?
No, prostej rzeczy nie umiem. <laughs> Idź już rób.
Jak chcesz to nakrętko dostać?
No i pokaż.
A no tak, dobrze. <laughs>
Jak ja mam się wziąć za robotę, jak trzeba królewnę pilnować?
Tylko żarówkę trzeba.
Wiesz, ty świecisz.
No i fajnie to jest, bo nie muszę myśleć, że za chwilę muszę baterię wymieniać, a tych baterii też drogie są. I tak non stop kupować, nie? No i to tak fajnie.
Dobra, nie nakładaj, bo trzeba żarówkę najpierw i dopiero.
Dobra. No nie, jeszcze muszę chleb upiec, kupiłeś mi ten, to.
Niedobrze, masz co robić.
Adam właśnie przyniósł żaróweczkę. Już zamontował mi.
Ja akurat u Amelki byłam tam przy tych myszkach, takie aktywne. I ta nawet ta brązowa już się nie boi, już tak chodzi tam, wiesz, Adaś?
No wiem, wiem.
No, już takie fajne są, już tak wychodzą na rączki. Was wszyscy u Ameli przysiadują i się
No.
przyglądają, nie? Można się odstresować <laughs> w takich myszkach, prawda? <laughs> A ty mocujesz, tak? U nas będzie chyba, będziemy pierwsi w bloku, jak mamy te świąteczne dekoracje, bo chyba jeszcze nikt.
No i największy rachunek za światło zapłacimy.
Oj, tam już nie przesadzaj. Raz w roku poświecimy to. To są święta, musi być ładnie, kolorowo. <clears throat> Później będziesz oszczędzał, <laughs> teraz nie ma oszczędzania.
Mhm. Nie ma oszczędzenia.
A ja to lampkę to trzeba schować, Adaś, tą na czas świąt. To jedną lampeczkę, bo ta będzie nam świecić, to ta na chwilowo nie będzie nam potrzebna. Ja ją zaraz spakuję.
Daj wykłaczkę.
Ja zaraz spakuję i miałam ci dwa. Miałam zrobić chlebek, ale zrobię jutro, bo Adam mi kupił pestki dyni. No, ale dzisiaj mamy co innego, więc na jutro lepiej taki świeższy, na dłużej nam starczy, prawda?
Mhm.
No to już sobie odłożyłam ten koperek, pietruszkę może wykorzystam jeszcze sobie jutro. Tak dzisiaj do obiadku skorzystam, a resztę sobie zamroziłam.
Ja sobie zrobię tu pętelkę.
Wzięłam pojemniczki. Muszę jakieś pojemniczki kupić. Brak mi pojemników, Adam. Wzięłam już wszystkie, jakie tylko miałam. No bo wiesz, bo ja dużo nie zostawiłam sobie pojemników.
Na temu.
Ja tylko tak zostawiłam trochę, a do szklanych nie chcę za bardzo im zamrażać. Najlepiej to w plastikowych mrozić.
No i teraz już mi nie ucieknie, słupek zrobiłem.
O. Ja uwielbiam te gwiazdy. One tak fajnie takiego ciepła, takiego uroku dodają. Już mamy trzeci rok chyba, nie? Czy jak nie więcej już nawet.
Więcej gada.
To wystarczy, że się raz kupi, to później co roku, co roku ta sama jest.
Mhm.
Oczywiście trzeba dbać, żeby to nie porwać, bo to jest papier.
To mnie to denerwuje, że to tak kabel wychodzi.
A, że to powinno być tak. Ale to mi nie przeszkadza, tam sobie ustawię, położę, jest okej, Adaś.
Wiesz co, ja mam ten klej.
A, i przykleisz.
Ja to chyba zrobię teraz.
Aha. A bo... No bo to odchodzi, no ale ja tam zawsze sobie poprawiam.
No, bo to takie jest.
A, tutaj. No jest tak trochę, no.
Ale tu klejem. Pyk! Pyk!
<laughs> Pyk, pyk.
I będzie pyk!
<laughs> Oj, Adaś, Adaś. Adam wszystko naraz się zabiera, widzicie? A ja tak...
I kiedy mam vlogi robić, kochani?
<laughs> My znów nagrywamy, a nie ma kiedy montować, nie? No niestety tak przed świętami jest. Tak przed świętami jest. Ja nie wiem, ja już może będę też ciastka zacznę piec, tylko nie wiem właśnie kiedy, tak myślę i za tydzień Nikola ma przyjść, mamy choinkę i łańcuch, w poniedziałek szafa, więc nie wiem kiedy te ciastka, albo może w tygodniu się zmobilizujemy z dziewczynami, zrobię.
Jeszcze w nocy nic nie robimy.
Naprawdę nie wiem kiedy się mam wziąć, bo chcę ciastka porobić.
A co ty tam? No każdy wie, że masz zajebiste włosy.
Nie mam zajebistych włosów.
Naoliwione.
Nie mam, musisz mi z tyłu lekko pociąć je.
A zobaczcie teraz.
O Jezu, <laughs> jesteś chory. Adaś. Muszę pociąć sobie te włosy, bo już mam tak... Ale ty masz pazury, zaraz ci Zobaczcie, Vanessa, jakie ma pazury. <laughs>
Podłub se w nosie teraz.
No, podłubiesz sobie?
Albo idź do toalety i prysznic zrób.
<laughs> Oj, Vanessa. Wymyślasz cuda. <coughs> Ojejku.
A ja dziś muszę sobie nowy pistolet, bo nie wiem, gdzie mam tamten.
A to z Vaneski.
No. A ja nie wiem, gdzie mam ten swój. Bo nie wiem, czy w końcu Nikola ma? Czy Nikola już oddała?
Nie wiem, nie mam pojęcia, Adaś. Nie wiem.
Ja muszę sobie kupić, bo naprawdę.
<laughs> Ginie ci wszystko. <laughs> Albo może już położyłeś, nie możesz znaleźć.
No ale tu mam tą czarną skrzynkę. No gdzie ja do piwnicy bym to zanosił?
Nie wiem. Nie, to wszystko w domu było.
No.
To wszystko w domu było.
Myślałem, że Amelia, bo Amelia też lubi takie.
Mhm. No bo Waneska też tym klei.
Nic, muszę kupić.
Ja muszę te szyszki sobie poprzyklejać. Na razie poukładałam, na razie nie spadają, ale prawidłowo powinnam je poprzyklejać.
Dlaczego?
Tam przy tym. Jejku. Siedzę w domu i tak myślę, kiedy ja to wszystko zacznę zrobić. Chciałabym i ten kalendarz, stroik adwentowy zrobić, i ciastka, i nie wiem. <laughs> I nie wiem, kiedy się za to wszystko zabrać. Nie wiem, po prostu nie wiem. A tych ciastek też trochę chcę zrobić.
They were a year ago.
W tygodniu bym wzięła się, tylko to jest trochę przy tym pracy.
Be okay. I move on each and every day.
A już jak grudzień nie będzie już grudzień, to ten grudzień będzie tak uciekał, że ucieknie nam nie wiadomo kiedy.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Może w tygodniu się zmobilizuję i dzieciaki zagnam i porobimy takie ciasteczka.
I thought I would never be fine.
Tylko lepiej w weekend, bo Adam ma wtedy wolne, a tak to idzie wcześniej spać. A my tutaj jakbyśmy grasowały, to trochę byśmy hałasowały.
I strive just to say I'm alright.
Zaraz na drugi dzień szkoła. No i tak trochę...
And for the first time in a long time, I'm alright.
No ale nic, zobaczymy.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back.